Także Milena Rostkowska-Galant z nami i szczegóły prognozy. Milena, a ty wiesz, co to za kwiatki w Poznaniu?
Szczerze mówiąc nie. Byłam przekonana, że to żółte krokusy, ale potem na zbliżeniu okazało się, że kształt jednak inny.
Że nie.
Ale pewnie Państwo, którzy nas oglądają, mają pomysły. No, w takim razie czekamy na wiadomości. Chętnie byśmy się dowiedzieli. No ale niezłe kwiatki także w pogodzie. No bo jeśli w lutym temperatura może być tak wysoka, no to rzeczywiście dzieje się naprawdę sporo. No ale po kolei. Najpierw to, co teraz dzieje się w pogodzie. No i trzeba przyznać, że generalnie jest pogodne niebo. Chmury natomiast na południowym wschodzie, w rejonie Rzeszowa. I tu pada deszcz, ale uwaga, mgły. I to mgły, które mocno ograniczają widzialność, nawet do dwustu metrów. A mgły są na wschodzie, na północnym wschodzie, na Kujawach, w Wielkopolsce, na północnym zachodzie, Szczecin, Wrocław, na Śląsku także mgły. Wiatr mamy przeważnie słaby, miejscami jest wręcz bezwietrznie. A temperatura od minus dwóch stopni w Poznaniu i minus jednego w Katowicach oraz w Szczecinie do sześciu stopni w Suwałkach, ośmiu w Lublinie i dziewięciu w Rzeszowie, czyli wschodnia część kraju najcieplejsza. Jak pogoda będzie zmieniać się w ciągu dnia? Po południu coraz więcej chmur. To chmury z opadami deszczu, ale padać nie powinno w rejonie Rzeszowa, Katowic oraz na północy kraju. Temperatura szybko będzie dziś wędrowała w górę i tak od sześciu stopni w Kołobrzegu do piętnastu stopni w Lublinie. Wiatr umiarkowany i słaby, ciśnienie dość niskie, ale stabilne, dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem hektopaskali. W kolejnych dniach ciśnienie wzrośnie. Wtorek przyniesie więcej chmur. Na zachodzie opady deszczu, temperatura do siedemnastu stopni na południowym wschodzie. Natomiast odwrotna sytuacja, jeśli chodzi o środę, bo na zachodzie rozpogodzenia, a nad resztą kraju będzie padać. Temperatura do szesnastu stopni, wciąż ciepło. Czwartek z piękną, słoneczną pogodą, ale z nieco niższą temperaturą do jedenastu stopni. W piątek do piętnastu stopni. Na zachodzie deszczowe chmury. Sobota bez opadów i do dwunastu stopni. A teraz zaglądamy w góry. Tu dziś spodziewamy się opadów deszczu, bardzo ciepło, do czternastu centymetrów. Pokrywa śnieżna do siedemdziesięciu centymetrów w Szczawnicy. Przesuwamy się na zachód. Tu zimowo na Kasprowym Wierchu temperatura poniżej zera i do stu dziesięciu centymetrów śniegu. Opady deszczu, a na Kasprowym deszcz ze śniegiem. Do zobaczenia. Milena Rostkowska-Galant. Dzień dobry. Zaczynamy od tego, co w tym momencie dzieje się w pogodzie, ale już za moment sprawdzimy, co przyniosą następne dni.
A będzie się działo. No jeśli temperatura miejscami na poziomie siedemnastu stopni, no to nie da się nie wspomnieć, że wiosna na horyzoncie. Już teraz zapraszam na szczegóły. Poranek pogodny, więcej chmur w rejonie Rzeszowa i tylko tu pada deszcz, ale w wielu miejscach ten poranek jest mglisty, a mgły między innymi na wschodzie, na północnym wschodzie, na południowym zachodzie, w rejonie Szczecina, ale także w Wielkopolsce i w Kujawach utrzymują się mgły. Wiatr na razie słaby, miejscami, zwłaszcza na północnym zachodzie, jest wręcz bezwietrznie, a temperatura najniższa w Poznaniu minus dwa stopnie. Minus jeden to Szczecin yy, oraz Katowice, zero w Krakowie, trzy w Warszawie, sześć stopni w Suwałkach, a na południowym wschodzie już osiem, dziewięć stopni. W drugiej części dnia nad naszym krajem będzie przybywać chmur. To chmury z opadami deszczu i padać będzie prawie wszędzie. To może inaczej. Sprawdźmy w takim razie, gdzie w drugiej części dnia nie spodziewamy się deszczowych chmur. A więc Rzeszów, Katowice bez opadów, na północy także nie powinno padać. Temperatura szybko będzie rosła i dziś od sześciu do piętnastu stopni. Wiatr umiarkowany i słaby, ciśnienie dość niskie, ale stabilne. We wtorek nieco więcej chmur, na zachodzie opady deszczu, temperatura do siedemnastu stopni. Natomiast środa nieco chłodniejsza, do szesnastu stopni i odwrotna sytuacja, bo na zachodzie pogoda się poprawi, a w centrum i na wschodzie spodziewamy się deszczu. W czwartek pięknie, słonecznie, ale nieco chłodniej, bo temperatura od ośmiu do jedenastu stopni. W piątek na zachodzie deszcz do piętnastu stopni, a w sobotę od dziewięciu do dwunastu stopni. Miejscami będą pojawiały się chmury, ale bez opadów deszczu. Sprawdzamy jakość powietrza. Najgorzej jest w Bydgoszczy, w Toruniu i w Poznaniu, czyli tu, gdzie mamy bardzo słaby wiatr. Ale tu także mglista pogoda o poranku i często jest tak, że taki pył zawieszony towarzyszy mgłom. No, zwłaszcza wtedy, kiedy wiatr jest bardzo słaby. Teraz to wszystko. Do zobaczenia. Powrócimy do szarości deszczowej pogody. Czy jednak możemy liczyć na słońce? No od razu powiem, że jeśli chodzi o temperaturę, to będzie się działo, bo i siedemnaście pojawi się na termometrach w ciągu najbliższych dni. No ale zacznijmy od aktualnej sytuacji. Opady deszczu teraz w rejonie Lublina i Zakopanego. Poza tym przewaga pogodnego nieba w wielu miejscach wręcz bezchmurnie, ale uwaga, mgły. Mgły oraz takie niskie warstwowe chmury mogą miejscami się pojawiać. No i mglista pogoda na północnym wschodzie, na północy, Bydgoszcz, Toruń oraz Wrocław. Natomiast w Szczecinie już mgły pozanikały, już tam cieszymy się słońcem. Ale tam wciąż chłodno, minus jeden. To Szczecin, Bydgoszcz i Toruń. Minus jeden również w Katowicach, trzy stopnie w Warszawie, cztery w Zielonej Górze, siedem w Suwałkach, a w Rzeszowie już dziesięć stopni.
W ciągu dnia nad naszym krajem będzie przybywało chmur. To chmury z opadami deszczu. Padać nie powinno na północy. Do końca dnia możemy tam liczyć na rozpogodzenia. Natomiast bezdeszczowych chmur w drugiej części dnia także w rejonie Rzeszowa i Katowic. Coraz cieplej, temperatura od sześciu do piętnastu stopni. Wiatr słaby i umiarkowany, ciśnienie niskie, ale stabilne. W kolejnych dniach ciśnienie wzrośnie, temperatura również. We wtorek siedemnaście stopni na południowym wschodzie. Chmur sporo, na zachodzie może z nich padać. Odwrotna sytuacja, jeśli chodzi o środę, bo na zachodzie już się rozpogodzi, a nad resztą kraju deszczowe chmury. Temperatura od ośmiu do szesnastu stopni. Co dalej? Czwartek z piękną pogodą, dużo słońca, ale nieco chłodniej, do jedenastu stopni. W piątek do piętnastu stopni, tylko na zachodzie przelotne opady deszczu. W sobotę bez deszczowych chmur do dwunastu stopni. Na koniec sprawdzamy jakość powietrza. Toruń, Poznań na żółto. Tam teraz nieco gorsza jakość powietrza, poza tym jest dobrze bądź bardzo dobrze tu, gdzie na naszej mapie jest ciemna zieleń. Teraz to wszystko. Do zobaczenia. Zapraszam na szczegóły. Zaczynamy od aktualnej sytuacji. A teraz mgły w rejonie Kielc, w Olsztynie, w Suwałkach i w rejonie Gorzowa Wielkopolskiego. Na wschodzie więcej chmur, na północnym zachodzie i na północy rozpogodzenia. Jeśli chodzi o temperaturę, no to najcieplej na południowym wschodzie, tu nawet dziesięć stopni, w głębi kraju od pięciu do siedmiu, jeden stopień w Szczecinie oraz w Gorzowie Wielkopolskim. Na barometrach dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć hektopaskali ciśnienie wzrośnie do dziewięciuset dziewięćdziesięciu siedmiu. W drugiej części dnia nad naszym krajem pojawią się już chmury z opadami deszczu, ale padać nie powinno w rejonie Rzeszowa i Katowic. Na północy także w drugiej części dnia bez opadów, a temperatura do piętnastu stopni na południowym wschodzie. W kolejnych dniach będzie cieplej. We wtorek nawet siedemnaście stopni. Na zachodzie deszczowe chmury. Środa na zachodzie bez opadów, nad resztą kraju spodziewamy się deszczowych chmur, temperatura do szesnastu stopni. Czwartek z piękną pogodą, z błękitem nieba, a temperatura do jedenastu stopni. Piątek na zachodzie przyniesie deszczowe chmury i do dwunastu stopni na zachodzie i piętnastu na południowym wschodzie. W sobotę nieco chłodniej, bo od dziewięciu do dwunastu stopni nigdzie nie powinno padać. W pogodzie jakby wiosna, ale wciąż mamy jeszcze zimę. Dlatego zaglądamy w góry. No, dziś tutaj zupełnie nie zimowo, nawet do czternastu stopni. Do tego po południu spodziewamy się tu deszczowych chmur. Pokrywa śnieżna do siedemdziesięciu centymetrów. W górach tylko wstążeczki śnieżne, które wyznaczają szlaki narciarskie. Przesuwamy się na zachód.
Na Kasprowym Wierchu temperatura poniżej zera, no i tam opady deszczu ze śniegiem. Na Kasprowym Wierchu także najwięcej mamy śniegu, bo do stu dziesięciu centymetrów. Poza tym pochmurno, w wielu miejscach deszczowo, no i bardzo ciepło, miejscami nawet osiem stopni. Teraz to wszystko. Do zobaczenia. Naprawdę to na przeważającym obszarze Polski pojawią się deszczowe chmury, ale jeszcze cieszymy się słońcem, jeszcze przyjemnie. Tylko w rejonie Zakopanego teraz pada, ale uwaga, jeszcze od rana są miejsca, gdzie trzymają mgły i one nie chcą odpuścić na Suwalszczyźnie, ale także na Warmii, w rejonie Gorzowa Wielkopolskiego także. Miejscami są to oprócz mgieł też tak, takie niskie, warstwowe chmury. Temperatura do dziesięciu stopni w Rzeszowie. Najchłodniej jest w Szczecinie, w Gorzowie Wielkopolskim jeden stopień. Wiatr słaby i umiarkowany. A w drugiej części dnia chmur będzie przybywać. One będą wędrowały z południa do centrum i dalej na północ. Ale północna Polska, co prawda z większą ilością chmur w drugiej części dnia, ale tu padać po południu nie powinno. Poza tym deszczowe chmury i takie miejsca, gdzie e, padać nie powinno, jeśli chodzi o południową część kraju, to Katowice oraz Rzeszów. Coraz cieplej, nawet piętnaście stopni na Lubelszczyźnie, trzynaście stopni w głębi kraju, najchłodniej w Kołobrzegu, tam sześć stopni. Ciśnienie niskie, dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem hektopaskali. W kolejnych dniach ciśnienie wzrośnie już we wtorek powyżej tysiąca hektopaskali. W tym dniu nawet siedemnaście stopni na południowym wschodzie, ale na zachodzie spodziewamy się opadów deszczu i generalnie chmur więcej. Środa z odwrotną sytuacją, bo na zachodzie bez opadów, poza tym deszcz i do szesnastu stopni. Ciśnienie jeszcze trochę wzrośnie. W czwartek piękna pogoda, wysokie ciśnienie, ale niższa temperatura, bo od ośmiu do jedenastu stopni. W piątek do piętnastu stopni, na zachodzie deszczowe chmury. Sobota bez opadów i od dziewięciu do dwunastu stopni. Ciśnienie na poziomie tysiąca ośmiu hektopaskali. Sprawdzamy jakość powietrza. Toruń, Poznań, tam w tym momencie jest najgorzej. Poza tym jest dobra bądź dobra jakość powietrza, tu gdzie na naszej mapie ciemny odcień zieleni. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.